Dzień dobry, tu Konrad z nalekcje.pl. To już drugi odcinek, w którym omawiamy jedną z przygód programu Matematyka bez reszty. Wydawca podkreśla, że najlepiej używać go na tablicach interaktywnych lub monitorach dotykowych. Dzisiaj więc, zgodnie z sugestią, omówię działanie programu na monitorze dotykowym Acer DT653, który jest całkiem spory, bo ma przekątną 65 cali. Program mam już włączony, w poprzednim odcinku pokazywałem, jak się do niego zalogować. Jesteśmy teraz w ekranie głównym. Na pasku na górze mamy podświetloną przygodę Podróże. Do niej mamy wykupioną licencję. Żeby dwie pozostałe były podświetlone, musimy do nich dokupić licencję. Na środku ekranu mamy trzy okna: wiedza, interakcje i ćwiczenia. Sprawdźmy, co jest w pierwszym oknie wiedza. Mamy tu 6 filmów, które wprowadzają do zagadnień matematycznych poprzez tematykę podróży. Włączmy na chwilę jeden z nich, może niech to będzie planowanie podróży. Pojawia się okno playera. Film nie uruchamia się automatycznie i to bardzo dobrze, bo to my decydujemy, kiedy włączamy play. Możemy w tym czasie na przykład wybrać wersję pełnoekranową. Wystarczy w tym miejscu, czyli w prawym dolnym rogu okna playera, nacisnąć na te oto strzałki. Żeby uruchomić film, wystarczy kliknąć w dowolnym miejscu na obszarze okna playera. Uruchamiam film. Czy zastanawialiście się kiedyś, do czego potrzebne jest dodawanie? Ta czynność matematyczna, która początkowo może sprawić trochę kłopotu, staje się tak naturalna, że trudno sobie wyobrazić funkcjonowanie bez niej. Jeśli jedziemy na wycieczkę rowerową i pierwszy... Zrobię teraz pauzę. Jak było widać i słychać, lektor mówi wolno i wyraźnie. Film nie jest zbyt długi i ma odpowiednie tempo, żeby zaciekawić uczniów i pozwolić im przyswoić wszystkie zawarte w nim informacje. Zagadnienia najpierw są przedstawiane w świecie realnym, później natomiast pojawia się animacja, na podstawie której uczniowie dowiedzą się, czym jest odległość i że należy wziąć ją pod uwagę przy planowaniu podróży. Wróćmy teraz do ekranu głównego. Kliknę w domek. Teraz zajrzę, co ciekawego czeka nas w interakcjach. W tej zakładce znajdują się zadania dla całej klasy, czyli wszyscy uczniowie mogą jednocześnie brać udział w tej matematycznej zabawie. Sprawdźmy może sklep, bo brzmi interesująco.
U góry mamy polecenie. Sprawdzę, czy lektor nam je przeczyta.
Zrób zakupy w sklepie. Wydaj całą kwotę. Wprowadź na kasę ceny produktów i akceptuj je za pomocą przycisku Zatwierdź. Transakcję sprawdź za pomocą dźwigni.
Świetnie. Lektor mówi wyraźnie i powoli, dzięki czemu dzieci siedzące dalej od monitora nie będą miały problemu ze zrozumieniem zadania. Z boku, po lewej stronie, mamy taki mały panel dla nauczyciela. Widzimy tutaj, ile jest zadań do wyboru. Jak widać, jest ich 30. Całkiem sporo, czyli cała klasa będzie miała szansę spróbować swoich sił w sklepie. Można je zmieniać strzałkami i w ten sposób dostosowywać poziom do konkretnego ucznia. Poniżej mamy trzy ikonki. Pierwsza to losowe zadanie, druga pokazuje nam prawidłową odpowiedź, trzecia to znany nam już przycisk do włączenia lektora. Dobrze, spróbujmy zatem zrobić zadanie. Jak widać, ekran składa się z dwóch części. Po lewej mamy kasę, po prawej zaś półkę z produktami i wskazaną kwotę, którą możemy, a nawet powinniśmy wydać. Możemy więc zaprosić jedno dziecko do kasy, drugie zaś wcielić w rolę klienta. Ja będę w tej chwili klientem. Wybiorę z półki przedmioty, których suma daje 10. Dobrze. Mogę w każdej chwili oczywiście zmienić swój wybór, tak jak zrobiłem to przed chwilą. Jeżeli jestem pewien, że dobrze policzyłem, klikam na Idź do kasy. Teraz pora na kasjera. Jeżeli kasjer ma wątpliwość, czy klient, czyli ten drugi uczeń, dobrze policzył, może kliknąć na Wróć do półki i dokonać jakichś zmian, tak żeby kwota była odpowiednia. Mamy teraz paragon. Mogę teraz zeskanować produkty, klikając w nie i wpisując z nich kwotę. Wpisuję kwotę i klikam Zatwierdź. To jest za 5 zł, a to jest za 3 zł. Klikam Zatwierdź. Mam już wszystkie produkty na paragonie. Jeżeli już zakończyłem obliczenia, klikam Zatwierdź transakcję. Pojawia się dodatkowa apla z pytaniem, czy klientowi należy się rabat. Oczywiście, że się należy. Klikam na tak. I teraz pojawia się odejmowanie, które trzeba rozwiązać. 10 minus 2 zł rabatu daje to 8 zł do zapłacenia. Klikam Zatwierdź i pojawia się pochwała od lektora.
Ukłony dla mistrza.
To znaczy, że dobrze wykonałem zadanie i otrzymałem za nie 3 gwiazdki. Czeka nas jeszcze wiele zadań. Kliknę OK i później kliknę wstecz, aby wrócić do głównego okna interakcji.
Klikam teraz na quiz. Znów przed nami 30 zadań, czyli cała klasa może skorzystać z naszej zabawy. U góry mam polecenie. Rozwiążę kilka zadań, żeby sprawdzić, co się stanie, jeżeli podam błędną odpowiedź. Mogę jeszcze oczywiście, jak przy każdym zadaniu, kliknąć na ikonę, która uruchomi lektora, który przeczyta nam to polecenie. 2 plus 1 plus 3, powiedzmy, że będzie to 7. To będzie oczywiście błędna odpowiedź. Komunikat dźwiękowy dał nam do zrozumienia, że podjęliśmy złą decyzję. Spróbuję jeszcze raz odpowiedzieć błędnie. Jak widać, w prawym górnym rogu straciłem już dwa serduszka. Za każdym razem, kiedy podejmę złą decyzję, tracę serduszko. Muszę więc uważać. Teraz podejmę dobrą decyzję i wybiorę właściwą odpowiedź.
Oby tak dalej.
Lektor poinformował mnie, że ostatecznie dokonałem dobrego wyboru, jednak za rozwiązanie tego zadania dostaję tylko jedną gwiazdkę, ponieważ strzeliłem i trafiłem dopiero za trzecim razem. Możemy wrócić teraz do ekranu głównego. Warto zauważyć, że po lewej stronie ekranu znajduje się panel, który umożliwi nauczycielowi szybkie przejście do wszystkich ćwiczeń. Dzięki temu nauczyciel ma je wszystkie pod ręką. Możemy teraz wejść w kolejny element, czyli ćwiczenia. Wybiorę dodawanie do 10. Tutaj także mamy do wyboru 30 zadań. Możemy przesuwać kolejne zadania i dopasowywać ich poziom do konkretnego ucznia. Ale tym razem mamy nowość. W prawym dolnym rogu ekranu znajduje się dźwignia, dzięki której uczeń sam może wylosować zadanie. Proszę bardzo, mamy do obliczenia równanie. Warto zwrócić uwagę, że nad cyframi znajduje się oś, która w graficzny sposób odpowiada uczniowi, jak wykonać obliczenia i jaki jest wynik zadania. Warto podpatrzeć, czy uczniowie to widzą. Można również wykorzystać tę oś do omówienia zadania pod koniec pracy. Wylosuję teraz kolejne ćwiczenie. Żeby to zrobić, klikam na drążek w prawym dolnym rogu ekranu. Pojawiło się kolejne zadanie. Tym razem popełnię błąd. Zrobię to trzykrotnie, żeby sprawdzić, co się stanie. 7 plus 2, niech to będzie 6. Sprawdzam wynik. Niestety błędna odpowiedź. Co się stało? Otóż straciłem jedno z trzech serduszek. Klikam na wyczyść Ponawiam odpowiedź. Niech to będzie 0 tym razem. Sprawdzaj wynik. Niestety się nie udało. Straciłem drugie serduszko. Klikam na wyczyść i daję kolejną odpowiedź. Niech to będzie na przykład 8. Sprawdzam wynik. Straciłem 3 serduszka.
Spróbuj ponownie.
Lektor w tym momencie zachęca mnie do tego, bym jeszcze raz spróbował podejść do tego zadania. Przejdźmy jednak do kolejnych zadań. Klikam na domek, by wrócić do ekranu głównego. W tym momencie zdecyduję się na ćwiczenia i kodowanie. To teraz temat bardzo na czasie, bardzo przydatny. Mamy tutaj symbole i przypisane do nich cyfry. Rozwiązujemy zadanie matematyczne, posługując się symbolami graficznymi. Myślę, że taki sposób rozwiązywania działań zainteresuje uczniów, bo to coś nowego i trzeba chwilę pogłówkować. Rozwiążę teraz jedno zadanie dla przykładu. Mamy taką ikonkę, która odpowiada liczbie 4. 4 plus 1 plus 5 plus 7 daje nam 17. Odpowiedzi udzielamy również za pomocą tych ikon. 17, czyli 1, ta ikona, i 7, ta ikona. Sprawdzamy, klikając zatwierdź.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah!
Jest dobrze, lektor poinformował nas o tym, krzycząc oh yeah. Może teraz jeszcze jedno ćwiczenie. Wrócę do ekranu głównego, wybiorę ćwiczenia i miary. Muszę przyznać, że wygląda to bardzo ciekawie. Musimy zmierzyć długość półki, a następnie ułożyć na nich przedmioty, te poniżej, których długość łączna odpowiada długości półki. Trzeba zatem chwilę się zastanowić. Żeby zmierzyć półkę, możemy poruszać linijką. Teraz widzę, że ta półka ma 16 cm. Teraz muszę dobrać tyle przedmiotów, by ich długość równała się 16 cm. Wybiorę tę 10-centymetrową lunetę i 6-centymetrowy kubek.
Ukłony dla mistrza.
Udało się. Tym razem poszło mi znakomicie. Omówiłem kilka zadań, które nauczyciel znajdzie w programie. Mógłbym oczywiście stać przy tym monitorze o wiele dłużej. To, o czym nie powiedziałem, to chociażby angielska wersja językowa, która jest dostępna w filmach, interakcjach i ćwiczeniach. Wersji angielskiej zostanie poświęcona oddzielna recenzja. Czas zatem na krótkie podsumowanie. Za co dajemy plusy? Przede wszystkim za to, że program ma przejrzystą strukturę i wystarczy chwila i wiemy, gdzie mamy znaleźć konkretne zadania. Drugi plus za nawigację. Wszystkie jej elementy znajdują się bowiem zawsze w tym samym miejscu.
Trzeci plus za aktywne ikony, które znajdują się w zasięgu ręki dziecka, dzięki czemu nauczyciel nie musi asystować dziecku przy tablicy. Kolejny plus za to, że lektor towarzyszy nam nie tylko podczas filmów, ale także przy poleceniach. Motywuje również uczniów do dalszej pracy. Kolejny plus za to, że polecenia są zrozumiałe. Następny za obudowę dydaktyczną, która jest bardzo interesująca i atrakcyjna. Składają się na nią nie tylko karty pracy, ale i scenariusze do lekcji oraz zabaw. Należy stanowczo docenić również estetykę graficzną. Grafiki i interakcje przedstawiają rzeczywiste obrazy, a nie nierealistyczne animacje, które zostały ograniczone do minimum. Brak też dystraktorów, nic nam nie wyskakuje znienacka i nie rozprasza uczniów. Powiązanie tematów z kartami pracy i zabawami ruchowymi, za to dajemy kolejny plus. Na koniec natomiast warto dodać i podkreślić, że program został dostosowany do podstawy programowej i umożliwia pracę z uczniami ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi. To już chyba tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.